Walczyć o wolność słowa, o wolność wypowiedzi. Dzisiaj my tej wolności również się domagamy. Domagamy się również prawdy. Dzisiaj już niewielu Polaków jest takich, którzy zatwardziale wierzą w prawdę tych raportów, które zostały nam przedstawione. Dzisiaj wielu już skłania się do myślenia, że musiało być inaczej, że stało się jakoś inaczej. Dzisiaj badania, które przeprowadzono, pokazują, że prawda jest inna niż ta, która została oficjalnie przedstawiona. Na tą prawdę czekają wszyscy, wszyscy Polacy. Uważamy, że suwerenne państwo nie może się obawiać innego, nawet gdyby było mocarstwem, od żądania prawdy, domagania się prawdy. Uważamy, że powinniśmy asertywnie trwać zawsze tutaj, w Gdańsku, mieście, które mieni się mianem miasta wolności. Trwać tu właśnie w Gdańsku i domagać się prawdy właśnie tutaj, w Gdańsku, w mieście i miejscu historycznym, w którym się w tej chwili znajdujemy. Tu przelano krew wiele lat temu i my dzisiaj wspominamy tą miesięcznicę, wspominamy tą krew, którą przelała nasza elita, elita naszych polityków, elita naszego państwa pod Smoleńskiem. Kojarzy nam się to i z Katyniem, i ta tragedia nabiera szczególnego wymiaru. Ja teraz poproszę o zabranie głosu pana ministra posła Łapińskiego.
To już 2 lata, to już 2 lata i 2 miesiące, kiedy w tej tragicznej katastrofie zginął prezydent Rzeczpospolitej wraz z małżonką, ostatni prezydent na uchodźstwie, zginęła polska elita. Ministrowie, szefowie urzędów centralnych, biskupi, kapłani, dowódcy wojskowi, rodziny katyńskie. Chcemy prawdy. Chcemy prawdy i do tej prawdy, muszę Państwu powiedzieć, dojdziemy. Dojdziemy do tej prawdy. Dojdziemy do tej prawdy, ustalimy tę prawdę. Będziemy wiedzieli. Będziemy wiedzieli, obiecuję to Państwu. To już ponad 2 lata. Ale wiemy już coraz więcej. Wiemy już coraz więcej o przyczynach tej katastrofy. Wiemy też coraz więcej o tym, jak słabe jest państwo polskie. To jest bolesne, jak słabe jest państwo polskie, bo mówienie o tym, że państwo polskie jest sprawne, bo zorganizowało 96 pogrzebów, jest jakimś gorzkim paradoksem. Państwo polskie jest słabe.
Trzeba o tym pamiętać i trzeba działać na rzecz wzmocnienia tego państwa, na rzecz wzmocnienia naszej ojczyzny. Uczestniczyliśmy przed chwilą w mszy w kościele świętej Brygidy, we mszy świętej za ojczyznę właśnie. Ojczyzna potrzebuje naszej modlitwy, ojczyzna potrzebuje naszej pracy. Ojczyzna potrzebuje naszej ofiarności, proszę Państwa. Tę ofiarność powinniśmy naszej ojczyźnie dać wszyscy. W tym miejscu nie musimy mówić o wartości porozumienia. My chcemy porozumienia. My chcemy porozumienia opartego na prawdzie. Również na prawdzie o Smoleńsku. Chcemy prawdy i chcemy pamięci. Chcemy pamięci o ludziach, którzy pod tym Smoleńskiem lecąc, aby pokłonić się grobom katyńskich ofiar, którzy pod Smoleńskiem zginęli, którzy złożyli tam ofiarę swojego życia. Pod tym pomnikiem, pod pomnikiem poległych stoczniowców, pod trzema gdańskimi krzyżami, warto chyba złożyć deklarację, że będziemy dążyć do tego, żeby w Gdańsku stanął także inny pomnik. Pomnik poświęcony prezydentowi Rzeczpospolitej, wszystkim ofiarom katastrofy smoleńskiej, bo dobrze zasłużyli się ojczyźnie. Chcemy prawdy, chcemy pamiętać, chyba nie chcemy wiele. I dojdziemy do prawdy, a pamięć zachowamy. Dziękuję.
Teraz bardzo proszę o zabranie głosu panią poseł czwartej kadencji Gertrudę Szumską. Bardzo proszę panią.
Drodzy Państwo, jak to dobrze się złożyło. Msza w intencji ojczyzny i pamięć o tych, którzy oddali życie za ojczyznę. Tak, oni wszyscy oddali życie, tak jak ci, do których pojechali. Ci, którzy oddali życie w Katyniu. I historia tak się zaczyna powtarzać. Chcemy żyć w wolnej Polsce. Chcemy prawdy. Chcemy sprawiedliwości.
Drodzy Państwo, poprzednicy moi bardzo ładnie mówili o prawdzie. Ja chciałabym do tego dodać miłość, miłość do Boga, do Ojczyzny i do każdego człowieka, bo to jest nasza wiara i ona tego żąda od nas. Miłość do Boga, do Ojczyzny każdego człowieka. W modlitwie wiernych czytaliśmy: państwo bez Boga zginie. Nie chcemy zginąć, chcemy żyć i chwalić Boga, chwalić świat, chwalić przyrodę. Chcemy tu żyć w Polsce, w naszej umiłowanej ojczyźnie. Drodzy Państwo, chciałabym natomiast zaproponować Państwu powrót do tych pierwszych dni po katastrofie smoleńskiej. Jak ją przeżywaliśmy. I pozwólcie Państwo, że odczytam wiersz, który został napisany dosłownie, zaczął być pisany w noc po tej tragedii i potem w ciągu tygodnia już był zakończony. Pozwólcie Państwo, że odczytam. Ostatni lot. Jest takie miejsce na mapie świata, gdzie dramat z przeszłości z najnowszym się splata. Czas goi rany, ukojenie niesie, lecz śmierć nieubłagalna czekała przyczajona znów w katyńskim lesie. Jak zwykle bezwzględna okpiła pilotów, podcięła im skrzydła ostatniego lotu. Spadając, rozbili się o ziemię jak meteoryty. Samolot rozdarł swoje ofiary na strzępy, lewym skrzydłem w ziemię wbity, zapłonął zniczem ku wiecznej pamięci. Anioł śmierci, gdy schodził z nieba, ze zgrozy skamieniał, lecz poruszył serca, obudził sumienia. Polsko, rozmiaru twojej tragedii opisać nie umiem. Płyta lotniska, ulice Warszawy, hala Torwaru pełna trumień okrytych flagą narodową, przepasaną kirem.
Ból i żałoba gęstą mgłą zawisła w przestrzeni. Jedno słowo tylko wyraźnie wyrazić może. Cierpienie, tak wielkie cierpienie. Wszystkie świątynie i rozległe place wypełnione tłumem rozmodlonych ludzi składających hołd ofiarom, miliony zniczy i kwiatów pachnących rozpaczą. Dzwon na Wawelu obwieszcza żałobę. Dzwony wszystkich kościołów w Polsce 2 minuty dzwoniły na trwogę w Dzień Miłosierdzia Bożego. A my pytamy, dlaczego tak banalnie musieli zginąć prezydent Polski, tylu wybitnych uczonych, generałów, posłów, kapłanów, wielkich patriotów. Czy nie można było inaczej zaplanować lotu? Czas żałoby minie. Przebrzmią pożegnania doniosłe słowa. My musimy jakby od nowa zacząć lot naszej ojczyzny, ale już inaczej. Dość współczonych elit, zdrady narodowej, chciwości prywaty, sprzedaży ojczyzny. Po kawałku błaznów w rządzie, szyderców i okłamywaczy. Jesteśmy Polakami z jednej matki ziemi. Tragedię, która nas spotkała, w dobro przemieńmy, aby ziarno ofiary życia naszych braci, które spadło znowu na katyńską ziemię, nie wschodziło wrogością, lecz porozumieniem. Nie ulegajmy na nowo medialnej hipnozie, a oceńmy realnie, co ojczyźnie grozi. W rozproszeniu łatwo można nas pokonać. W jedności jest siła i nasza obrona. Dobro ojczyzny i przyszłych pokoleń niech będzie naszym programem i naszym wyborem. A elity rządowe, które wybrać powinniśmy, winny wreszcie rządzić zgodnie z polską racją stanu. Niech Polska przestanie dryfować na bezprawia fali, a zbuduje swoją przyszłość na skale wartości, a to ją ocali. Matko Najświętsza, Polski Królowo, stajemy dzisiaj przed Twoim tronem. Przyszłość Ojczyzny Ci powierzamy. Otocz ją łaską i Twoją obroną.
Myślę, że już tu nie potrzeba żadnego komentarza. Wszystko wiemy. Chcemy żyć w wolnej Polsce i musimy się jednoczyć. Dlatego dzisiaj to spotkanie jednoczące tych, którzy walczyli i walczą i chcą wolnej ojczyzny, i tych, którzy pamiętają o tych, którzy również jej chcieli, a już dzisiaj ich nie ma między nami. Bóg zapłać.
Dzisiaj, jako ci, którzy pamiętamy o tych, którzy zginęli, nas reprezentując, obiecujemy, że będziemy tu w Gdańsku pamiętać każdego dziesiątego. Każdego dziesiątego w Gdańsku będziemy o was pamiętać. Będziemy domagać się wyjaśnienia waszej katastrofy.
Jako przedstawiciel Stowarzyszenia Akcjonariuszy i Obrońców Stoczni Gdańskiej ARKA chciałem poinformować Państwa, że stowarzyszenie przystępuje do obchodów rocznicy sierpnia 1980 roku w dniu 17 sierpnia każdego roku. Bezpośrednią przyczyną podjęcia tej decyzji jest ujawnienie sprawy zdrady narodowej Lecha Wałęsy wraz z jego doradcami w dniu 30 sierpnia 1980 roku. Już wówczas Tadeusz Szczudłowski uznawał, że podporządkowanie Solidarności PZPR i sojuszem ze Związkiem Radzieckim ma antynarodowy charakter i służy nowej wersji Targowicy. To, że tak się stało, mamy namacalny przykład w postaci zamachu dokonanego nad Smoleńskiem i właściwie do dzisiejszego dnia jest bezkarny premier, którego poseł Zbigniew Girzyński dosłownie nazwał, że, tutaj cytuję, premier rządu Donald Tusk jest kolaborantem Moskwy i zdrajcą. Pikanterii dodaje fakt, że media publiczne w dalszym ciągu służą agenturze. Zapraszamy mieszkańców Wybrzeża i Polski o organizowanie się w celu godnego uczczenia osób, które rozpoczęły walkę z rządem o wolność, niepodległość i gospodarkę, która ma służyć społeczeństwu.